Siemano, witam wszystkich. Dzisiaj taki krótki odcinek. Zobaczymy, czy się w ogóle ten odcinek przyjmie. Dla mnie to są... Nazwa tego odcinka, w ogóle tej serii będzie się nazywało Ciekawe Mody. Ciekawe mody z takiego powodu, że są dla mnie ciekawe. Zaznaczam dla mnie. Nie muszą być dla innych, więc nie musicie tego pobierać. Linki wszystkie znajdują się pod filmem, więc zaczynajmy. Pierwszym takim modem, który to jest, to jest ciągnik, który wyszedł przez prezesa Ziaroo. Dla mnie to jest ciekawy mod, ma bardzo dużo konfiguracji. On po prostu jest odwzorowany od Mafii Solec. Na pewno większość osób widziała tego moda. No, ma dosyć dużo tych konfiguracji wszystkich. No, ogólnie fajny jest, tak? To jest model zwykły. Jeżeli będziecie chcieli bardziej coś się dowiedzieć o tym modelu, to zapraszam na kanał do prezesa Ziaroo. Link też będziecie mieli pod filmem. I więc zaczynajmy. Więc robimy sobie na wzór Mafii Solec nasz ciągniczek i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy Mafia Solec. Tutaj mamy obciążnik, bez obciążników w tej chwili jest. Proszę. Obciążniki mamy takie Mafia Solec, takie, takie, czyli te to bardziej są podobne jak 40 miały ciągniki. O, tutaj czegoś takiego to nie widziałem jeszcze jak żyję. Bez obciążnika. Robimy Mafia Solec. Maska. Maska wygląda w ten sposób, więc jak widać w konfiguracji to jest multi. Maska zamykana, maska ze światłami, maska z grillem i Mafia Solec. Tłumik. Tłumiki mamy płaski. To z reguły te tłumiki to były w 40, w 60 i w 30. I mamy już od 60 okrągły, 62 przedłużony, 63 i Mafia Solec, czyli że jest taki trochę powyginany. Lecimy dalej. Kabina. Kabina, tu mamy silnik jeszcze 3P, 3P naklejki, 3P turbo, 3P turbo naklejki, 3P naklejki. My sobie robimy z naklejkami. Będzie to tak wyglądało. Konsola ładowacza, oczywiście mamy tura jednego, tura z ramą, konsola turtaki, konsola turtaki. Zostawimy sobie coś takiego. Kabina, kabina czeska i tu mamy kabinę Mafii Solec. Wygląda to w ten sposób. Proszę bardzo. Tak jak na filmiku. Mówię więcej, jeżeli będziecie chcieli sobie popatrzeć na to, na konfiguracje jakie są. Ja tu nie będę się rozczulał, bo to szkoda czasu. Zobaczycie sobie u prezesa Ziaroo na kanale, jak on go prezentował. Błotniki mamy takie, czyli zwykłe, okrągłe, blaszane i mamy oczywiście Mafia Solec, czyli że powyginane jakieś badziewie z blachy.
No i ustawienia kół. No ustawienia kół to mamy coś takiego, czyli że tak powiem, w kosach były takie opony, do ciągników je też zakładali. Czy one wychodziły fabrycznie do ciągników? Nie mam pojęcia. Balony, czyli że są takie szerokie. Polecam takie szerokie zakładać, jeżeli macie tura. Wtedy taka opona jest wzmacniana, żeby było realistycznie. Tu mamy 4x4, pyk. My założymy sobie takiego. To wygląda w tej sposób w konfiguracji. Tak elegancko. Więc ja mam kupionego, nie będę go kupował. Drugą modyfikacją, jaka to jest, to jest rozrzutnik obornika. I to jest teraz tak, ten rozrzutnik T032, więc to jest rozrzutnik oczywiście od Kasztana. On ma update, więc do tego rozrzutnika, jeżeli go sobie ściągniecie, będziecie potrzebowali panel IC. Panel IC na pewno znajdziecie sobie na internecie, ja już nie szukałem. Mamy zdjęcie osłony, założenie osłony, zdjęcie założenie. Oczywiście mod jest na ModHubie, konfiguracja standardowa, przyczepa. Tu mamy przyczepę do kiszonki w ten sposób, standardowy i ustawienia kół, czyli szerokie opony i standardowy. Ja gram na standardowym, więc mamy zmianę kolorów, możemy sobie różne kolorki wybierać, taki, sraki i owaki. Tutaj mamy osłony, kolor następny, czyli mamy kolor nadwozia, kolor obręczy, do wyboru do koloru. Dla mnie ciekawe z tego powodu, że ja bardziej sięgam do modyfikacji, które są, że tak powiem, ze starej ery, takie jak kiedyś były. Nie jakieś John Deere, Sealy i pierdziry. Tutaj mamy rozrzutnik, coś takiego, nie mamy żadnych konfiguracji, to jest TG35, tip jakiś, nie wiem, znalazłem go, też tak wygląda jak taki polski. I tu w sklepie nie mamy żadnych konfiguracji, więc wychodzimy i patrzymy. Proszę, ja już mam te rozrzutniki tutaj w ten sposób zrobione. Mam siatkę tutaj. Zaraz wam pokażę, jaką on ma konfigurację. Tutaj jest oczywiście mod od Kasztana. I teraz tak, co się zmieniło? A zmieniło się to, że przy podejściu do tego rozrzutnika, jak tu podejdziecie, kurde, nie mam tego celownika. O, widzicie, krzyżyk się robi czerwony. Zdejmujemy sobie siatkę. Zakładamy, zdejmujemy, zakładamy, zdejmujemy, zakładamy, zdejmujemy. Aha, jeszcze jednego modu wam nie pokazałem. Mianowicie to jest tabelka, która też wyszła. I tylko widzicie, jest trochę dupa, bo po prostu wałek się nam nie podłącza. Ale wchodzimy, włączamy i mamy coś takiego, że możemy sobie nasz rozrzutnik... Aha, muszę być.
Podnosimy go sobie, opuszczamy, czyli że jak zaczepicie jakąś przyczepkę czy coś, macie takie coś jakby to było, że tak powiem, w realu. Belka się odczepiła, zaczepiła. Podjedziemy sobie do tamtego rozrzutnika. Odczep się. Podjedziemy sobie do tamtego rozrzutnika. Oczywiście w modpacku, jak ściągniecie sobie z kanału od prezesa Ziaroo, czy z tego linku, co ja tu wam podałem, tego 3PK, to też będziecie mieli coś takiego, że tam u prezesa jest ta belka też do 3PK. Włączamy F1, ale zaraz włączymy D. Włączamy F1 i teraz pod przyciskiem X mamy coś takiego, że składamy, rozkładamy, czyli że ta siatka nam się przerzuca do tyłu. Jest, jest. Sprawdzimy, jak to działa ogólnie. Zaraz budynek przywalę. Ten 3PK jest na fototeksturach, ale powiem wam szczerze, że no, na polskie gospodarstwa jest elegancki. Włączamy B. Co jeszcze w tym rozrzutniku jest? No, w tym rozrzutniku jest takie niespotykane, że ja jeszcze, że jak żyję, nie widziałem takiego jednoosiowego rozrzutnika, małego oczywiście, żeby miał wałki stojące. Czyli, że nie ma w poprzek, tylko ma wałki stojące. Jak widzicie, rozrzutniczek obornik rozrzuca. Animacja jest dosyć fajna. Nic ująć, nic dodać, nic ująć. Sorry, że tak się to jąkam. No ja nie potrafię tak tych filmów jakoś nagrywać. I ten odcinek, to takie mody, jakie ja tutaj znalazłem, to są takie mody, no bo za dużo nie szukałem, ale jeżeli to się przyjmie, no to możecie się spodziewać ode mnie tutaj lepszych modyfikacji, czyli że w takim stylu na polskie gospodarstwa. Podjeżdżamy sobie do tego, zaczepiamy, siatkę sobie weźmiemy, bo jeszcze jakby nam jakiegoś kamora jakiegoś rzuciło czy coś, to nam szybę wywali. Oczywiście, co tutaj, bo ja tak rozpędziłem się, nie z dupy, nie z gruchy. U prezesa Ziaroo macie coś takiego. Maskę macie otwieraną, zamykaną, czyli że jak w realu. 60 się zagrzała w orce, otwieraliśmy machę, czy tak nawet uchylaliśmy, żeby było lepsze chłodzenie. W każdym razie ja tak pamiętam ze swojego dzieciństwa.
Oczywiście mamy coś takiego, pyk, otwierane z tyłu. Mamy pełne fajne animacje. Wiem, że ten mod już był prezentowany na różnych tych, dach się tak otwiera. Tutaj mamy, że tą klapeczką sobie ruszamy. Tutaj w każdym razie możecie sobie wziąć i to inaczej skonfigurować, co nie? Ja tutaj nie będę nikomu nic narzucał. Drzwi. Zaraz, jak to było? Drzwi. Drzwi mamy zamykane. Pyk. Pyk. Ruchają się, ruchają się. Dobra, jedziemy. Tym rozrzutnikiem pierwszy raz w ogóle ten rozrzutnik odpalę, dlatego że u siebie ja ten rozrzutnik mam dwuosiowy. No i oczywiście nasze ulubione dźwięki. To właśnie jest polski modding. Że są te dźwięki, jak z reala. Ale tutaj już tych dźwięków tak nie mamy. Jest. Tylko trzeba się po prostu przysłuchać. Ale z tyłu to słychać nawet jak taśmy chodzą, jak chodzi rolka, wszystko. Słyszycie? Bajo. Więc do wyboru, do koloru. Możecie sobie rozrzutnik wybierać. Chcecie. Tak to wygląda. Podniesiemy z tego trochę do góry. Że z tą belką to jest Lipton, że po prostu tak nam kijowo pokazuje. Dobra. Odczepiamy. Jeszcze co wam chcę zaprezentować. Pokażę wam jeszcze, że to jest zwykły tur. Ale oczywiście raz. Działa. Pyk, pyk. Sola działa. Dobra. Wychodzimy. Chcę wam zaprezentować takiego moda. Też link tam macie w opisie. Zapomniałem w sumie, o co mi chodzi. Wciskacie sobie prawy kontrol, prawy na klawiaturze, wciskacie B i wam wyskakuje coś takiego. To jest taki mobilny sklep, tyle że tym sklepem przesyłacie sobie uprawy, czyli możecie sobie kupę pszenicy, jęczmienia, owsa, rzepaku, słonecznika, soi, kukurydzy, ziemniaków, buraków cukrowych i takich innych. Weźmy sobie tak, pyk, wychodzimy escape'em. Mamy. I pamiętajcie, że to się zawsze wam respi w tym miejscu, gdzie będziecie stali. Czyli, że jeżeli byście chcieli sobie obornik zrespić, w tym miejscu, co stoicie, ten obornik wam się zrespi. To jest dla leniwych ludzi ten mod i dla ludzi, którzy robią jakieś serie, coś chcą na przykład szybko sobie zrobić, żeby tam, nie wiem, żadnych upraw nie ściągać, takich dupereli. Wezmą sobie po prostu, tak powiem, Jeszcze raz, prawy kontrol i o Jezu, prawy kontrol i wciskamy B i mamy pszenica, jęczmień, owiec, rzepak, słonecznik, soja, kukurydza, ziemniaki, burak cukrowy, trzcina cukrowa, ziarna, TMR, plewy, wióry, kiszonka, trawa, siano, słoma, nawóz. Weźmiemy sobie słomę przykładowo, bierzemy sobie 10 tysięcy, pyk, zrespiło nam się. Wychodzimy. Jest kupa? Jest. Więc możecie sobie wejść, nie wiem, tam gdzieś do jakiejś stodoły czy coś, gdzie planujecie zrobić serię, żebyście mieli luzem słomę przykładowo, czy coś takiego, bo to nie lecą baloty, tylko to leci wszystko luzem. Czy nawet staniecie na przyczepie i na tej przyczepie zrobicie coś takiego i będziecie mieli. Tylko pamiętajcie, że by nie przeholować z ładowności. I to są takie mody prezentowane przeze mnie tak na szybko, bo to jest tylko odcinek poglądowy, więc jeżeli Wam się to spodoba, zapraszam i będę więcej takich modów wrzucał jak najczęściej. Szukał dla Was mody i po prostu będę szukał i zobaczycie sobie, jak to działa, co i jak. Więc dzięki za oglądanie i żegnam Was czule. Nara, hej.